Cześć wszystkim! Dziś o tym, jak zrobić takie majteczki na pampersa, o które prosiliście. Będę używać do tego włóczki numer 4 oraz szydełka numer 4. Pewnie nie będzie... O, widać. I ja zrobię taką wersję mini, tylko po to, żebyście wiedzieli, jak to zrobić. No mi w chwili obecnej nie jest to potrzebne, ale wytłumaczę tak, że zrobicie to na każdy rozmiar. Tak jak zawsze zaczynamy od łańcuszka. Ten łańcuszek będzie ten standardowym łańcuszkiem. I robimy tyle oczek łańcuszka, ile ma mniej więcej nasz obwód, który chcemy zrobić. Więc robimy. Najlepiej wziąć sobie jakieś ubranko, bo no nie wiem, ile dokładnie tych oczek powinno być. Poza tym każdy z nas może używać innego szydełka, czy tam innej włóczki i już wtedy może nam to nie wyjść. Ja zrobię, no, tak jak mówię, na oko. Możemy też użyć do tego na przykład zwykłego pampersa, który ma nasze dziecko. Zaraz zobaczymy. Ok. Więc ja mam tyle. I to będzie nawet na noworodka za małe. Więc jeszcze kontynuuję. Jeśli ktoś potrzebuje, to no ja zrobię takie na noworodka mniej więcej. To może sobie policzyć, ile robię tych oczek, jeśli ktoś chce robić dokładnie tak jak ja. No na razie kontynuuję, bo jeszcze cały czas mam trochę tego za mało, ale teraz myślę, że już będzie dobrze. Ok, następnie będziemy kontynuować wzdłuż naszego łańcuszka słupki nawijane lub też półsłupki, jak to woli. Ja będę robić słupki nawijane. Albo, dobra, zrobię półsłupki. Wiemy, jak się robi półsłupki. Omijamy pierwsze oczko od szydełka, wbijamy się w drugie i kontynuujemy te półsłupki do samego końca. Cały czas robiąc to samo.
Dobra, tak jak zwykle nie będę nagrywać, jak wbijam te półsłupki, bo cały czas robię to samo. Widzimy się. Ostatnie oczko pierwszego rzędu i półsłupek. Następnie dwa oczka do góry. Wracamy naszą robótkę i półsłupkami wbijamy się tylko pod dwie górne nitki i kontynuujemy tak do końca. I za każdym razem zakończamy rząd. Gdy zaczynamy kolejny rząd, zaczynamy od dwóch oczek do góry i wbijamy się w pierwsze oczko od szydełka. Kontynuujemy tak przez 5-6 rzędów, w zależności od tego, jaki chcemy mieć grubości ten taki zaczep. Dzięki temu w sumie, że go będziemy mieli, będziemy mogli też założyć na większe lub na mniejsze dziecko. No i tyle. I słyszymy i widzimy się za te 5-6 rzędów. Cały czas kontynuujemy, robiąc te półsłupki tylko i wyłącznie w dwa pierwsze oczka od góry. Pas już jest gotowy. To teraz zaznaczamy sobie 16 oczek od prawej strony i 16 od lewej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Zaznaczam. I 16 od tej strony. Chociaż nie 16 zrobimy, a 18. 17, 18 i 18 z drugiej. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Dobra. Bierzemy szydełko i naszą włóczkę. Wbijamy się. Wyciągamy tu naszą słówkę. Raz. Następnie już pojedyncze. 2, 3. I teraz ja będę już kontynuować słupkami nawijanymi i kontynuuję pierwszy rząd po jednym półsłupku, po jednym słupku nawijanym do samego końca, znaczy do samego końca, do miejsca, w które zaznaczyliśmy. I tak kontynuujemy ten nasz pierwszy rząd. Przy końcu jeszcze powiem jedną taką rzecz, jeśli ktoś chciałby kontynuować tymi półsłupkami, to musi robić tak jakby wszystkiego dwa razy więcej niż ja. Dwa, nawet trzy, to zależy jaką robi włóczką. Dobra, mam zakończone. Następnie trzy oczka do góry. Tutaj jak ktoś robi półsłupkami, to robi tylko dwa oczka do góry. I teraz wbijamy się w pierwsze oczko, przeciągamy. Przeciągamy tylko przez dwa. Nawijamy włóczkę, wbijamy się w kolejne oczko, przeciągamy tylko przez dwa, a następnie przez wszystkie trzy. I powtarzamy tą samą czynność. I przez trzy. I teraz liczymy 4 oczka od końca. Raz, dwa, trzy, cztery. Zaznaczamy sobie. I do tego momentu kontynuujemy te nasze słupki nawijane. Tutaj się nic nam nie zmienia. Chodzi o, że jeszcze tylko wrócę na chwilę z tym, jeżeli ktoś chciałby tutaj kontynuować te półsłupki. Nie chodzi o ilość oczek, tylko o rzędy. Że tak jak tutaj robiliśmy jeden rząd, to już tutaj trzeba zrobić podwójny i każdy kolejny rząd jakby powtarzać dwa razy. To kontynuujemy do zaznaczonego miejsca. Przy końcu wyciągam tą moją wstówkę i tutaj kontynuuję to samo, czyli nawijam włóczkę, wbijam się, przeciągam tylko przez dwa oczka, nawijam, wbijam się w kolejne oczko, przeciągam tylko przez dwa oczka, nitek na szydełku, następnie przez wszystkie. I tak samo robię z kolejnymi dwoma oczkami i trzy. Następnie raz, dwa, trzy oczka do góry, obracam i wbijam się pierwsze oczko za szydełkiem, robiąc to samo, czyli raz, dwa, raz, dwa i przez wszystkie. Liczymy 4 od końca, z tym, że przyjrzyjcie się, jeszcze Wam pokażę. Wbijamy się w te oczka, te duże, te malutkie omijamy. Wbijamy się tylko pod to, co widać od góry. Czyli tutaj są raz, dwa, trzy, cztery.
Zaznaczamy i do tego momentu kontynuujemy w zaznaczonym miejscu i teraz kontynuuję to samo co na początku, czyli przez 2, następnie przez 3, kontynuuję 2, 2 i przez 3. I w ostatnie oczko, jeśli Wam zostało, bo mi zostało, może też Wam się tak zdarzyć, że źle to sobie liczycie, ale nie trzeba wtedy tutaj nic pruć, tylko po prostu zwykły słupek nawijany. Następnie 3 oczka do góry i powtarzamy tą samą czynność. Przez 3 i przez 3 i kontynuujemy do 4 od końca tą nasze słupki. Raz, 2, 3 i 4. Do tego miejsca słupki nawijane po jednym w każde oczko. Kontynuujemy. 2 i przez wszystkie 3. Raz, raz i przez 3. Dobrze. Teraz kolejną naszą czynnością będzie 2 oczka do góry, a czyli 3, przepraszam, jak ktoś robi półsłupkami, to 2. I obrabiamy teraz ten nasz, tutaj ten nasz moment przez 8 rzędów, przez 8 rzędów słupków nawijanych. Cały czas to samo, zaczynamy cały czas od 3 oczek do góry i wbijamy się w to samo oczko. Przy końcu normalnie, następnie 3 oczka do góry, obracamy robótkę i kontynuujemy, zaczynając od pierwszego oczka. I tak przez 8 rzędów w sumie. Zmianka. To już jest to nasz... Ja zrobiłam 3 rzędy tych obrabiania tego tutaj momentu. I to jest nasza pupa, że tak powiem. I teraz, jeśli ktoś chce, żeby to mu się bardziej zwężało, Bo teraz tak, jeżeli będzie kontynuował te 8 rzędów tak jak do tej pory, czyli cały czas przez wszystkie te oczka, to będzie miał takiej grubości tutaj te majteczki, one potem będą się minimalnie tak jak tutaj o rozszerzać i tak się zakończą. Jeśli ktoś chce, żeby tu było większe takie wycięcie, to po trzecim rzędzie, który zrobił, że wbijając się w każde oczko, zaczynając od dwóch, od pierwszego itp., <clears throat> robi 3 oczka do góry teraz już za każdym razem przez te kolejne 5 rzędów i nie zaczyna od pierwszego oczka, tylko od oczka kolejnego. I tak teraz przez te 5 rzędów i będzie nam się to troszeczkę jeszcze zwężać pomiędzy tymi nóżkami. I tak przez 5 rzędów. Kiedy już zrobimy te 8 rzędów, zmniejszając, bo ja zmniejszałam, to kontynuujemy 3 rzędy, obrabiając każde oczko, zaczynając od 3 oczek do góry i wbijając się w pierwsze oczko. Ja już to zrobiłam. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi, żeby trochę nie marnować czasu. Ok, i w ten sposób mamy już gotowe połowę jakby tych naszych majteczek. I teraz będziemy kontynuować ten nasz przód. Będziemy to robić w ten sposób, że zaczynamy raz, dwa, trzy. Właśnie od tego, co mieliśmy zrobić przed chwilą, ale tylko jednego rzędu. Obrabiamy to tutaj, nic nie zmieniając. Cały czas robimy po jednym słupku nawijanym. Kontynuujemy. Już nie będę zatrzymywać. Już jestem przy końcu. Powiem, co trzeba robić i dopiero wtedy to będzie ten moment naszego zgięcia. Dobrze. I jest ostatni. I teraz To już będzie ten moment zgięcia. I teraz za każdym razem, inaczej, żeby Wam to dobrze wytłumaczyć, nie licząc tego pierwszego momentu, którym jest, o, mniej więcej coś w tym stylu, to pamiętamy, tutaj były trzy rzędy słupków nawijanych, wbijając się w każde oczko. Robimy to, a następnie będziemy już powiększać tak jak tutaj mamy. Więc kontynuujemy jeszcze 3 rzędy. Jeśli ktoś tutaj zrobił więcej, bo na przykład wydawało mu się to być za małe albo mniej, bo robi na przykład mniejsze. Moje okazało się, że nie będą mini, a będą na moje dziecko, co nawet dobrze, bo zrobię jej strój pszczółki, jako że za niedługo wiosna, <laughs> co mnie bardzo cieszy. No ale o tym potem. I tak jak mówię, no ja zrobiłam trzy rzędy, tak? Więc tutaj też muszę zrobić 3 rzędy, żeby mi się te dwa elementy jakby ze sobą pokrywały. Dobra, mam gotowe i teraz będziemy kontynuować aż do tego momentu cały czas to samo, mianowicie w pierwszym i w ostatnim oczku będziemy wbijać się 2 razy. Pierwsze wbicie to jest ten łańcuszek, to jest drugie. Kontynuujemy i w ostatnie oczko wbijamy się 2 razy. Następnie 3 oczka do góry. I za każdym rzędem robimy dokładnie to samo. Ok, jeszcze jedna tylko wzmianka o rozmiarze. Jeśli ktoś robi ten najmniejszy rozmiar, czyli od 0 do 3, to zdecydowanie wystarczy mu zrobienie do tego momentu, w którym zwężamy te 8 rzędów. I potem powinien już robić to, co ja w tej chwili. A czyli zrobić jeden rząd normalny, tak jak tam było jeden rząd, ten zaginający, a potem już kontynuować to, co teraz robimy, bo one będą wystarczające. Musicie też patrzeć, no bo wszystko zależy od rozmiaru, tak? No ja akurat wybrałam ten rozmiar. Też mam takie dziecko, jeśli ktoś będzie miał naprawdę z tym problem, to piszcie i wtedy Wam to wytłumaczę albo nagram jeszcze filmik, jak zrobić te mniejszy rozmiar. A jeśli będziecie chcieli, to mogę jeszcze pokazać inny sposób na takie majteczki na pampersa, z tym, że wtedy one nie będą zapinane, tylko wkładane przez nóżki. Ok, dobra, jestem w ostatnim oczku, wbiłam się już raz, wbijam się drugi.
I teraz 3 oczka do góry i również 2 razy, czyli pierwszy już mam poprzez oczka i drugi. I kontynuujemy. I zobaczcie, zaczyna nam się poszerzać, tak jak tam nam się zwężało, tak tutaj nam się poszerza. I kontynuujemy to do tego momentu. Jesteśmy już bardzo bliziutko końca. Kiedy jesteśmy w tym momencie, kontynuujemy normalne rzędy, bez dodawania dwóch oczek na końcach, tylko normalnie 3 oczka do góry, wbijamy się w pierwsze szydełko, jedziemy do końca. 3 oczka do góry, wbijamy się w pierwsze oczko, jedziemy do końca, aż osiągniemy tą wysokość i w tym momencie kończymy. Dla ozdoby można obrobić to inną włóczką, żeby też trochę wyrównać te boki. Ja będę obrabiać czarną, nie będę już tego pokazywać, po prostu wbijamy się w każde oczko szydełkiem, robiąc półsłupek. No i tyle. Możemy doszyć tutaj guziki, żeby ładnie wyglądało. Ja na pewno to zrobię. No oczywiście zdjęcie będzie zaraz przy filmiku. Dzięki za uwagę. Tak jak mówię, jeśli byście chcieli inny rozmiar i mielibyście z tym bardzo duży problem, to piszcie, pomogę Wam rozwiązać ten problem. I napiszcie też, czy chcielibyście te majteczki, które będą wkładane przez nóżki, czyli nie będą tutaj zapinane. No dobra, więc kończymy i dzięki za uwagę.